Smażyła baba lebiode, smażyła baba lebiode, lebiode, posłała dziada po wodę, po wodę.
Dzień dobry, cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Kuchni ze Smakiem, moi kochani smakosze. Dziś przechodzimy w świat przepisów domowych, tradycyjnych, prosto z przepiśnika babci Marysi. Przygotujemy dziś kluski szare z tradycyjną okrasą. Pokażę Wam również moją wersję na okrasę lub możecie jeść te pyszne kluski bez żadnej okrasy, lecz z różnymi mięsnymi dodatkami. Zanim jednak pokażę Wam ten szybki przepis, zachęcam Was do subskrypcji. Znajdziecie mnie również na Instagramie, Facebooku, a także TikToku. No i oczywiście, jeśli tego jeszcze nie robicie, kliknijcie w dzwoneczek, żeby być na bieżąco. Ja teraz zakładam swój fartuch, mam nadzieję, że Wy również swój założycie i razem krok po kroku będziemy przygotowywać te pyszności. Zaczynamy!
Nim się dziadzisko przywlekło, nim się dziadzisko przywlekło, przywlekło, to się lebioda przypiekła, przypiekła, to się lebioda przypiekła. Baba na dziada świroli, baba
Ja już swój fartuch założyłam, mam nadzieję, że Wy również, dlatego chodźcie niżej, pokażę Wam, jakie proste składniki są nam potrzebne do przygotowania tej potrawy. Będzie nam potrzebna mąka ziemniaczana, dwie łyżki. Mąka pszenna, około sto siedemdziesiąt gramów. Będzie potrzebny nam boczek, cebula, jeden kilogram ziemniaków, najlepiej typu C. Będzie nam potrzebne również jedno jajko, sól, pieprz, a także woda do gotowania. Zacznijmy od podstawowego składnika, a mianowicie od ziemniaków. Odmierzcie sobie jeden kilogram ziemniaków i będziemy ziemniaki trzeć na tarce. Ziemniaki będziemy trzeć na drobnych oczkach. Ja teraz będę obierała swoje ziemniaki. Jak już obiorę wszystkie ziemniaki, widzimy się tutaj. Jak Wam mówiłam, mam tutaj ziemniaki bardzo mączyste. Takie są najlepsze do tych klusek. Ja obieram tutaj ziemniaki, ale zapomniałam, że jest teraz idealny czas, by wstawić wodę na nasze kluski. Coś kiepsko nam się pali w tej kozie.
To nic, zaraz tutaj operator podłączy. Ja tutaj mam garnek pełen wody. Wstawiam wodę na naszą kozę i niech nam się ta woda ugotuje. My w tym czasie przygotujemy nasze kluski. Nasze ziemniaki są już obrane. Mam tutaj jeden kilogram. Woda nam pięknie zaczyna się gotować. Pięknie się pali w naszej kozie, dlatego teraz szybciutko myję nasze ziemniaki i będę ścierać je na tarce. Jak już zetrzemy ziemniaki, dodamy pozostałe składniki i będziemy gotować nasze klusie. Dlatego teraz ziemniaki w dłoń, tarka w drugą i trzemy. Kluski te są bardzo proste w przygotowaniu i nie wiem, czy wiecie, właśnie na Lubelszczyźnie, w województwie lubelskim, kluski te wpisane są w listę produktów tradycyjnych. Koniecznie zajrzyjcie sobie na tą listę, bo na przykład na jedenastego listopada w Warszawie bardzo często je się wuzetkę i wuzetka w Warszawie to produkt tradycyjny. A ciekawostką jest to, że latem nagrywaliśmy z ekipą programu Pytanie na śniadanie materiał właśnie o produktach wpisanych na listę produktów tradycyjnych i chcieliśmy kupić wuzetkę. Uwaga, dzwoniliśmy po wszystkich cukierniach w Warszawie i wuzetkę znaleźliśmy tylko w jednym miejscu. Najśmieszniejsze jest to, że w Lublinie wuzetka nie jest produktem tradycyjnym, nie jest ona wpisana na listę produktów tradycyjnych z tego regionu, a można ją kupić w każdej cukierni lub piekarni. Kroję teraz, kroję, trę nasze teraz ziemniaki i widzimy się, jak tutaj zetrę cały jeden kilogram. Do zobaczenia. Zobaczcie, korzystając z okazji, złapałam tylko kamerę i operator ma tutaj lekcję gotowania. Pomaga jak może, ściera ziemniaki na tarcy. Ziemniaki są już starte. Teraz czas odlać nadmiar wody z tych ziemniaków, ale uwaga, odlewamy jej tylko troszkę. Oczywiście wszystko zależy od odmiany waszych ziemniaków. Ja sobie tutaj zgarnę dokładnie ziemniaki, które mam w środku i uwaga, odlewam wodę. Odlewamy tej wody trochę, jednak robimy to delikatnie z tego względu, że na dnie na pewno osadziła nam się skrobia ziemniaczana. Widzicie, dosłownie troszeczkę odlaliśmy tej wody, a teraz będziemy tutaj do środka dodawać pozostałe składniki. I zobaczcie, tak prezentują się nasze ziemniaki. Teraz tutaj do środka ląduje przede wszystkim mąka pszenna. Mam tutaj sto sześćdziesiąt gramów mąki pszennej. I teraz do środka wsypuję mąkę pszenną Oprócz mąki pszennej wsypiemy sobie teraz dwie łyżki mąki ziemniaczanej. Raz, dwa. Wbijemy sobie jedno duże jajko. Pamiętajcie, żeby jajko wcześniej wyparzyć. Oczywiście możecie dodać jedno duże lub dwa mniejsze jajka. Została nam jeszcze sól. Ja tutaj przed chwilą wsypałam jedną łyżeczkę soli. Teraz wszystkie składniki dokładnie mieszamy. Mieszamy, aż powstanie nam piękne ciasto i za chwilę ciasto będziemy wykładać za pomocą łyżki na naszą gotującą się wodę. Dlatego teraz, zanim wymieszamy dokładnie nasze ziemniaczane ciasto, zerknijmy tutaj, czy woda nam się gotuje. No powoli nam zaczyna się ona gotować. Zobaczcie tutaj niżej. Także ja kończę mieszać nasze wszystkie składniki i będziemy wrzucać ciasto na gotującą się wodę. Zobaczcie, nasze ciasto jest już gotowe i teraz bierzemy sobie łyżeczkę i właśnie za pomocą łyżeczki będziemy nakładać nasze ziemniaczane ciasto na gotującą się wodę. Chodźcie do kozy. Nasza woda powoli tutaj nam się gotuje, pyrka. I uwaga, teraz za pomocą łyżki wykładamy ciasto. I będziemy gotować kluski, szare kluski do momentu wypłynięcia. Im rzadsze ciasto, tym wasze kluski będą delikatniejsze, miękkie, nie będą twarde. Teraz kluski sobie przemieszamy łyżką. Ja wzięłam tą moją tradycyjną dużą chochlę. Delikatnie sobie przemieszamy. Pierwsza partia klusek właśnie się gotuje. Za chwilę ugotuję wszystkie kluski i się zobaczymy. Jednak nie pokażę Wam jeszcze, jak wyglądają nasze kluski, bo później przygotujemy sobie przepyszną okrasę. Nasze szare kluski są już gotowe. Za chwilę je zobaczycie, jednak wcześniej przygotujmy sobie okrasę. Ja teraz na naszą kozę postawię sobie mały garnuszek, gdzie będziemy smażyć zarówno boczek, jak również cebulę. Czekam teraz, aż nam się rozgrzeje ten garnek i będziemy rzucać na początku pokrojony boczek. Myślę, że już śmiało możemy wysypywać nasz boczek, dlatego chodźcie tutaj niżej do naszej kozy. Boczek jest już tutaj wysypany, niech on nam się teraz smaży, niech się ten tłuszcz wytapia, a w międzyczasie my pokroimy sobie cebulę. Słuchajcie, obieramy teraz cebulę. Ja tutaj użyję dwie średnie cebule, wy jeśli macie duże, użyjcie jedną dużą. Obieram cebulę, za chwilę pokroję cebulę w kostkę i cebula, jak tylko nasz boczek zacznie się wytapiać, wyląduje w naszym garnuszku.
Tłuszcz z naszego boczku pięknie już się wytopił i dalej wytapia, dlatego ja teraz do naszego boczku wrzucę teraz pokrojoną w kostkę cebulę. Zobaczcie, jak prezentuje się nasz boczek. Czekamy, aż ten tłuszcz praktycznie całkowicie się wytopi. W sumie zależy, kto jak lubi. I wrzucamy naszą cebulkę. Za chwilę dosolę i do, dodam tutaj pieprz do smaku. I będziemy podawać nasze pyszne, szare kluski. Także widzimy się, jak już będziemy podawać nasze danie. Nasz kolejny przepis jest już gotowy. Zobaczcie efekt końcowy.
Świrkoli, świrkoli, dziad się do baby gramoli, gramoli, dziad się do baby gramoli. Oj stary dziadu pierunie, oj stary dziadu pierunie, pierunie, ja ci te gnaty połumie, połumie, ja ci te gnaty połumie. Oj babo, babo, nie bij mnie. Oj babo, babo, nie bij mnie, nie bij mnie, ja ci na łóżku przydam się, przydam się, ja ci na łóżku przydam się, ja ci lebiody.
Moi kochani smakosze, nasze szare kluski według przepisu babci Marysi są już gotowe i babcia Marysia właśnie takie kluski podaje z boczkiem i cebulką lub słoniną i cebulką. Ja polecam Wam przygotować takie kluski z białym serem i cebulką. Są naprawdę rewelacyjne w smaku, ale również bardzo często przygotuję takie, przygotowuję takie kluski do mięs duszonych w sosie. Przygotujcie je. Możecie znaleźć na przykład schab z mojego przepisu, soczysty schab w przepysznym sosie z warzywami. Jest również szynka. Myślę, że coś znajdziecie według Waszych upodobań smakowych. Ja za dzisiaj Wam serdecznie dziękuję. Oczywiście my widzimy się jutro z kolejnym pysznym, a zarazem prostym przepisem. Cieszcie się smakiem razem ze mną. Do zobaczenia jutro.